Witam i dziś o radykalizmie, bo chciałem poruszyć kilka kwestii, ale doszedłem do wniosku, że dopóki nie wyjaśnię zjawiska radykalizmu, no to ciężko będzie o tym mówić dokładnie, no bo będzie można przedstawić pewne zarzuty i nie chce mi się wszystkiego tłumaczyć za każdym razem, więc po prostu najpierw powiem o radykalizmie, a później będę poruszał tamte kwestie. Tak więc radykalizm jest uważany generalnie za coś złego, co jest oczywiście <laughs> błędem, bo radykalizm nie musi być zły. Oczywiście w świecie, w którym wszyscy chcą być w centrum, którzy wszyscy chcą być tacy umiarkowani, nie chcą nikogo urazić, chcą być dobrzy dla wszystkich stron, to oczywiście radykalizm musi być uważany za coś złego. Zwłaszcza jeśli radykalizm jest uznawany za konsekwentność, za zdecydowanie. No, tak pojmowany radykalizm, jeśli kierunek jest dobry, jest <laughs> jak najbardziej czymś dobrym. Problem zaczyna się wtedy, kiedy w radykalizmie pojawiają się pewne dewiacje, pewne błędy poznawcze i jeśli w tych błędach trwamy, no to wtedy nasz radykalizm jest zły. Tak? Jeśli weźmy na przykład takiego radykalnego muzułmanina. Radykalny muzułmanin to niekoniecznie ktoś, kto zacznie podkładać bomby i wysadzi się z krzykiem Allah Akbar, tylko może to być człowiek, który po prostu bardzo tutaj poważnie podchodzi do wiary, przestrzega wszelkich przykazań, ale rozumuje tę wiarę w odpowiedni sposób. Na przykład taki Firas Zahabi no jest, można powiedzieć, radykalnym muzułmaninem, a mimo wszystko bardzo daleko mu do tego, co mamy na myśli, mówiąc o radykalnych muzułmanach. Innym przykładem mogą być oczywiście radykalni chrześcijanie, bo radykalnym chrześcijaninem może być Amish, a radykalnym chrześcijaninem może być wasza ciotka, która ciągle się pyta, czy byliście w kościele i no, ostentacyjnie musi wszystkim pokazywać, jaka ona jest dobra i katolicka i tak dalej. Więc to nie to samo, nie? Tak więc radykalizm może być jak najbardziej dobry, jeśli się go pojmuje w odpowiedni sposób, tak? Radykalny wolnościowiec nie jest czymś złym. Radykalny wolnościowiec jest po prostu konsekwentny i nie godzi się na żadne kompromisy, nie godzi się na to, żeby ktoś go zniewolił, bo nie wiem, będzie bezpieczniejszy czy coś. Więc sam radykalizm nie musi być zły. Więc gdy będę poruszał takie kwestie jak na przykład radykalna mizoginia, czy inne kwestie związane z patriarchatem, to miejcie to na uwadze. Myślę, że radykalizm został już wyjaśniony całkiem nieźle. Tak więc tyle ode mnie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.